Bad. Tell them it's me who made you sad. Tell them the fairy tale gone bad. Tell them the fairy tale gone bad. Tell them the fairy tale gone bad.
Everybody loves the things you do, from the way you talk to the way you move. Everybody here is watching you, 'cause you feel like home. You're like a dream come true. But if by chance you're here alone, can I have a moment before I go? 'Cause I've been by myself all night long, hoping you're someone I used to know. You look like a movie, you sound like a song. My God, this reminds me of when we were young. Let me photograph you in the light, in case it is the last time that we might be exactly like we were before we realized we were scared of getting old and made us restless. It was just like a movie. It was just like a song. I was so scared to face my fears. Nobody told me that you'd be here. And I swear you moved overseas. That's what you said when you left me. You still look like a movie. You still sound like a song. My God, this reminds me of when we were young.
We were before we realized we were scared of getting old. It made us restless. It was just like a movie. It was just like a song. When we were young, when we were young, when we were young, when we were young. It's hard to admit that everything just takes me back to when you were there, to when you were there. And a part of me keeps holding on, just in case you ask the Lord, 'cause I still care. Do you still care? It was just like a movie. It was just like a song. My God, this reminds me when we were young. Let me photograph you in this light in case it is the last time that we might be exactly like we were before we realized we're sad of getting old. It made us restless. Oh, I'm so mad I'm getting old. It makes me reckless. It was just like a movie. It was just like a song when we were young.
When We Were Young to nowość w Radiu Z od Adele, 26,5 minuty po 12. Naszego astrocoacha Alinę Wajdę możecie obejrzeć na Facebooku Życie jak Marzenie, tam jest nasz profil. Tam słuchaczka Marzena napisała, że książki jeszcze nie czytała, ale to prawda, że będąc w zgodzie ze sobą czujemy gdzieś w środku spokój. No właśnie, książka Pytania do życia, tak się nazywa, jest prezentem dla Was. Zadzwoniła do nas słuchaczka z Poznania, ma na imię Monika, ale niestety nie ma jej teraz po drugiej stronie, ale to Monika dostaje tę książkę. Chciałam się zapytać, czy były dzisiaj jakieś trzy rzeczy, które ją zadowoliły i ucieszyły. I chciałam ją wpisać na listę tych słuchaczy, którzy są dzisiaj zadowoleni. Taka lista u nas działa, także możecie się wpisywać. 321 321 321. Kto jest zadowolony i z czego dzisiaj można się cieszyć?
Wiosenny odlot z Radiem Z.
Są tacy słuchacze, którzy zainwestowali na przykład 2 zł 46 groszy razy 2 i wygrali 25 tysięcy. Danusia, witamy.
Ile SMS-ów wysłałeś dzisiaj do radia?
Tylko chyba dwa tylko.
Dwa SMS-y dzisiaj. Opłacało się grać z Radiem Z, prawda?
No na pewno, na pewno.
Kto chce wygrać, przysyła imię pod 7223.
Wiosenny odlot z Radiem Z.
Wystarczy imię pod 7223.
Sponsorem programu jest polska firma Oleofarm, producent suplementów diety Destresan Max i Destresan Noc.
Posłuchaj.
Chodził po radiu i zadawał wszystkim pytania.
Która jest godzina? Jak masz na imię? A co to za bluzka?
Mieliśmy dosyć pytań Szymona Majewskiego i kazaliśmy mu pytać gwiazdy. I dlatego
Nie mam pytań.
W Radiu Z.
Jutro o godzinie 19 moim gościem w programie Nie mam pytań będzie Michał Szpak.
Tak, to ten niesplagiatowany.
Prawdziwy.
Prawdziwy.
Nie mam pytań. Szymon Majewski z ciekawymi ludźmi w Radiu Z już jutro po 19.
Posłuchaj. Reklama.
Teraz w MediaMarkt. Notebook i tablet 2 w jednym HP Pavilion X2 z procesorem Intel Atom za jedyne 1499 zł. Pamiętaj również o prawdziwych ratach 0%.
Mediamarkt.pl. I na całych Kujawach, ba i w Polsce całej nie było na Wielkanoc równie doskonałej szynki jak od Gzelli. Szynka od dawien dawna, mięsista, smakowita i przez to tak znakomita. Gzella. Szynka od dawien dawna. Sprawdź na smakiregionu.pl.
Janku, wstąpisz do Kauflandu po drodze do domu?
Już jestem w domu.
W takim razie ja robię zakupy, ale ty sprzątasz.
Teraz w Kauflandzie płyn do czyszczenia toalet Domestos 1250 ml, tylko 6,55. 6,55. Wszystko, co kochasz. Kaufland.
Czekasz na wiosnę? Poczuj ją w drogeriach Natura. Wybierz swój ulubiony zapach Mex i kup go w wyjątkowej cenie. Już teraz wszystkie wody toaletowe Mex dla niej i dla niego z rabatem 40%. Szczegóły w drogeriach i na drogerianatura.pl.
W Media Expert super niskie ceny na laptopy. Na przykład laptop Lenovo, procesor Intel Core i5 za jedyne 1599 zł.
Media Expert. Włączamy niskie ceny.
Mamusiu, źle się czuję.
Kochanie, mnie też coś bierze. Strasznie zmarzłem wracając z pracy.
Gorączka, bóle mięśniowe, ogólne rozbicie? Już od pierwszych objawów zastosuj Oscillo. Oscillococcinum szybko redukuje objawy przeziębienia i grypy. Dla całej rodziny.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania.